Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku na kanale moich zwierzaczków. W dzisiejszym odcinku głównymi bohaterkami będą świniaczki, które są teraz na dywaniku i sobie zajadają marcheweczkę i ogóreczka. Jak widzicie, mają porozstawiane zabaweczki, kule smakule i okręg, przez który szereczka skacze. Ale w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie, a może nie porozmawiamy, bo to tak twardo <laughs> zabrzmiało. Pokażę Wam, jakie ćwiczenia robię z szereczką i Bepsiką, po to, żeby miał po prostu dobrą kondycję. Ogólnie rzecz biorąc, jak wiecie, Bepsijka i Szereczka mają po prostu 100% inne charaktery. Mianowicie, jak pewnie już wiecie, Szereczka jest świnką, która raczej woli sobie właśnie siedzieć, jeść, być taką spokojną świnką. W przeciwieństwie do Bepsijki, która jest po prostu aktywna nad aktywnościami. Więc tak naprawdę głównie to staram się, żeby Szerka była rozruszana, ponieważ Bepsijka, gdy ją puszczam na pokój i tak dalej, to ona biega wszędzie. <laughs> Teraz zobaczcie zresztą sami. No teraz może Wam nie pokażę, bo są głodne, ale ogólnie jest aktywna. Może mi się tam gdzieś uda właśnie złapać, jak ona sobie chodzi wszędzie. Teraz niech się troszeczkę najedzą i za chwilkę Wam pokażę, jakie aktywności robię z szereczką. Jak sami widzieliście, to Bepsijka jest tutaj królową, to ona decyduje, Szereczka za nią podąża. Ale jak widzieliście, Szereczka sobie potem przyklapła, znaczy może nie widzieliście, ale sobie tutaj koło mnie się położyła, a Bepsijka sobie ganiała. Najczęstszym zadankiem, jakie robię ze świniaczkami, to po prostu stanie na dwóch tylnych łapkach. Hop. Proszę. No masz. A właśnie tak. No puśćaj to. <laughs> I potem Bepsijka. I na dole.
I do góry hop. Niektórym z Was może być to dziwne, że dzielę świniaczki jednym ogórkiem, ale chodzi o to, żeby po prostu nauczyły się jeść z bliska. Żeby nie bały się po prostu koło siebie jeść, proszę. I tak mniej więcej po kilka razy, żeby tak stanęły. Proszę. Chodź, chodź, chodź. No i zabrała. Następnym jest na przykład takie chodzenie, że muszą przejść, żeby dostać ogóreczka. Świniaczki moje się jeszcze tego dopiero uczą, słabo im się to podoba. Nie lubią za bardzo podążać za jedzonkiem, wolą jak im się podstawi pod nosek. Ale ogólnie tak mniej więcej, żeby się po prostu rozruszały. O, idą. Nie zapraszam. No kto jest głodny? No chodźcie tutaj. No zapraszam, kto jest taki głodny, proszę święty. Proszę. Nie. O, i znowu zabrała. Już ci daję psika. Znaczy szereczkę, proszę. Chodź. Nie chodź szybciutko. Chodź. Ogólnie chodzi o to, żeby to było bez stresu. Świnka, jeśli na przykład zabierze nam, tak jak tutaj Bepsika zabrała ogóreczka, nie zabieramy śwince tego ogóreczka. Jak zabrała, to zabrała. Następną aktywnością mogą być na przykład sztuczki, tak jak na przykład szereczka potrafi obrót. Pięknie. Obrót. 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 Szereczka uczy się również hop przez okręg. Umie już skakać przez niego. Teraz chodzi tylko o to, że potrzebuje po prostu jedzonka, żeby przejść na drugą stronę. Hop. Hop. Najważniejsze jest to, aby to wszystko było bezstresowe, żeby takie ćwiczenia właśnie na ruch, na kondycję świnek nie stresowały ich, żeby one po prostu kojarzyły to na przykład właśnie z czymś miłym, na przykład jedzonkiem. Bo jak wiedzą wszyscy hodowcy świnek, nie ma nic innego, co świnki bardziej kochają niż jedzenie.
Innym sposobem jest również na przykład kupienie takiej kuli smakuli, z której na przykład wypadają na przykład pokrojony ogóreczek albo jakieś warzywka, które świnki lubią. Moje świnki ogólnie raczej wolą, gdy to jedzenie już wypadnie, niż się bawić tą kulką. Ale wiecie, wszystkie świnki są różne. Ja zachowuję również kondycję moich świniaczków, również przy tym, jak się na przykład bawią z moim pieskiem, Zeli, którą już na pewno znacie. Jest to rasa shih tzu, ona jest nieduża, świnki się jej zupełnie nie boją, a bardzo lubią na przykład się z nią bawić. Eli na przykład idzie, Bepsi i Szereczka za nią chodzą, albo ona za nimi. No jak widzicie, świnki się czują przy niej bardzo swobodnie. I to też jest sposób na to, aby rozruszać nasze świniaczki i zachować ich kondycję. Tak jak powinno być. Trzeba jednak pamiętać o tym, że no w moim przypadku Eli jest bardzo łagodna i ostrożna i w życiu by nie zrobiła świniaczkom krzywdy. Lecz trzeba pamiętać o tym, że wszystkie psy są inne, pieski. I początkowo trzeba bardzo uważać na to, jak właśnie pokazujemy na przykład właśnie świnki, na przykład naszemu pieskowi. Oczywiście nigdy nie zostawiamy świnek na przykład właśnie z naszym pieskiem, ale taka zabawa jak najbardziej jest wskazana. No więc my się z Wami żegnamy. To by było już na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że pomoże Wam on utrzymać Wasze świnki w dobrej kondycji. Oczywiście w lecie zrobimy updating, jak w lecie dbać o kondycję świnek. To były pomysły na to, jak dbać o kondycję świnek w zimie. Jeżeli Wam się podobały, to koniecznie dajcie łapkę w górę. Jeżeli jesteście ciekawi innych filmików, na przykład tego, jak urządzam moje akwarium, serdecznie zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału i wtedy będziecie tam mieć wszystkie filmiki na bieżąco. Możecie sobie również wrócić do innych filmików. A my się z Wami na ten czas żegnamy. Pa, pa!